Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych,
Od wszelkich złych przygód
racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj.
Swojemu Synowi nas oddaj.
Prosimy Cię, Panie, byś oddalił od Kościoła wszystko to, co Cię obraża, a nas samych skierował na drogę zbawienia. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Księdza arcybiskupa Wacława Tepu, metropolitę częstochowskiego i księdza biskupa Krzysztofa Zadarkę prosimy o pasterskie błogosławieństwo.
Nasze drogi pielgrzymie dobrze ujął polski noblista Władysław Reymont, kiedy określił, że wyszedł z Warszawy jako pojedynczy pielgrzym, a stał się współuczestnikiem wspólnoty. Prośmy, abyśmy będąc wspólnotą Kościoła, przynależni do Chrystusa bardzo osobiście, w sposób również osobisty odpowiadali za Kościół. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. <clears throat> Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.